A co jakbyś miał jednego klienta na tydzień po dwa tysiące? To jest osiem koła. Opowiem Ci, w jaki sposób możesz łatwo wyjść z etatu, wykonując strony internetowe. Dlaczego mówię o stronach internetowych? Strony internetowe to jest jeden z najprostszych skilli, które możesz się nauczyć, aby wyjść z etatu. Ludzie mówią, każdy ma swojego wykonawcę, nikt nie będzie tego chciał, jest taka konkurencja, że się nie da. To jest mit. Zawsze się da. Wejdź sobie na strony rządowe i zobacz, ile codziennie powstaje firm. Firm, do których Ty mógłbyś się odezwać, żeby zacząć im projektować strony. To teraz mi powiesz, no dobra, ale te strony to pewnie trzeba nauczyć się robić, trzeba to umieć projektować, kodować i tak dalej. Błąd. Nie musisz ich wcale kodować. Co musisz zrobić? Nauczyć się obsługi Elementora i WordPressa. WordPress to jest C M S, który instalujesz na swoim serwerze i domenie.
Jest kick.
Następnie dorzucasz do tego plugin o nazwie Elementor, a potem Elementor Pro, bo on Ci będzie potrzebny. Jest to oczywiście płatny, ale polecam, żebyś to miał. I teraz, Elementor nie wymaga od Ciebie kodowania. Dobrze, jakbyś znał się trochę na H T M L-u i na C S S, ponieważ to sprawia, że Twoja strona może wyglądać lepiej. Są rzeczy, których po prostu ten page builder nie obskoczy. I możesz zaprojektować bardzo ładne, szybkie, dobrze wyglądające strony internetowe. Możesz stworzyć sobie projekt w Photoshopie, w Figmie, w czymkolwiek, w Gimpie, a następnie to samo odwzorować na stronie internetowej. To co musisz pierwsze zrobić? Najpierw zrób sobie portfolio stron internetowych. Mówisz, że nie masz klientów. No to porób strony internetowe swoim znajomym. Ktoś z swoich znajomych na pewno potrzebuje strony internetowej, może ma firmę, może ma cokolwiek. Zrób mu za pół darmo, a nawet za darmo. Dlaczego? Ponieważ twoi przyszli klienci będą pytać o strony internetowe, jakie wykonałeś. Ty nie idziesz do wykonawcy, któremu nie ufasz. Wykonujesz takie portfolio, a następnie wrzucasz na własną stronę internetową. Wybierz niszę. Nie łap się tego, co wszyscy. Nie łap się wszystkich tematów. Nie rób stron internetowych każdej branży. Wybierz sobie określoną niszę. Powiedzmy, jest to car detailing i wynajem samochodów. I tylko dla nich robisz strony internetowe. Dzięki temu zawężasz swoją konkurencję. I teraz mówisz, dobra, ale czemu ograniczę się tylko do jednej niszy, skoro jest tyle, tyle firm, więc mógłbym mieć tyle, tyle zleceń. Błąd. Lepiej być specjalistą w jednej określonej niszy niż w każdej. Będziesz potem działał lub działała lepiej w określonej niszy. Czyli na przykład właśnie car detailing albo wynajem. Będziesz po prostu się na tym znać. Po prostu zjesz na tym zęby. Musisz znaleźć klientów. Gdzie znaleźć tych klientów? Facebook, Instagram, TikTok, Google. Jeśli to jest Facebook, to mogą być na przykład grupy na Facebooku, biznesowe, z wykonywaniem stron internetowych. Wpisz sobie w wyszukiwarce Facebooka projektowanie stron internetowych, zlecenia, strony internetowe, biznes. Znajdziesz, zaoferuj się, obserwuj ogłoszenia, bo ludzie tam czasami piszą, że potrzebują wykonawcy strony internetowej. Instagram. Znajdź sobie profile, które Cię interesują z Twojej niszy, na przykład car detailing.
Wejdź na te profile, zaobserwuj ten profil i zobaczysz, że niżej, po tym jak obserwujesz, wyskoczą Ci proponowane profile. Wyskoczą Ci podobne do tych, które właśnie zaobserwowałeś, czyli car detailing. Teraz wejdź sobie tam, zobacz wszystko i zobaczysz, że są podobne profile do car detailingu. Takim sposobem możesz znaleźć naprawdę kilkadziesiąt do kilkaset co najmniej profili o tematyce car detailingu. Teraz piszesz do nich wiadomość i nie rób kopiuj wklej. Każdym klientem musisz się obsłużyć, więc musisz, więc musisz na to poświęcić czas. Jeśli firma na przykład nie ma strony internetowej, to piszesz: witam, zauważyłem, że nie ma Pan strony internetowej. Ja specjalizuję się w stronach internetowych i mógłbym doradzić, co moglibyśmy zrobić na stronie internetowej i jak to może podwyższyć Panu sprzedaż i widoczność w internecie. Nie wciskaj mu od razu swojego produktu. Nie wciskaj mu od razu, że chcesz mu coś sprzedać. Ty mu nie sprzedajesz, ty mu chcesz pomóc. Ty mu pomagasz rozwinąć jego biznes, on Ci pomaga pieniężnie, więc to jest obopólna korzyść. Więc pamiętaj, żeby mu pomagać. Napisz mu jeszcze, że umówicie się na rozmowę pięciominutową, w której opowiesz mu, jak możesz mu pomóc, jak możesz usprawnić jego biznes. Jeśli znasz się jeszcze na marketingu i tak dalej, no to super. Umówicie się na taką rozmowę na przykład na Zoomie czy przez telefon, wytłumaczysz mu, jak możesz mu pomóc i on sam Ciebie spyta, ok, ale ile to będzie kosztowało? Bo on wie, że Ty nie zrobisz tego za darmo, ale musisz z nim najpierw porozmawiać. Jak ktoś do Ciebie przychodzi do domu i puka Ci w drzwi, otwiera Ci i nagle chce Ci coś sprzedać, mówi, mamy to, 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 mówisz mu, dobra, chłopie, wyjdź. Ale jak zacznie z tobą rozmawiać, że mamy coś takiego, mogłoby to pomóc panu, bo pan ma coś takiego, a nie ma tego, a my to mamy, tak to wygląda, fu, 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 broszurka, takie różne rzeczy. I dzięki temu ja będę na przykład bardziej skłonny to kupić, bo okaże się, że jest więcej pozytywów niż negatywów. I on, czyli ten sprzedawca, bo nie może być sprzedawcą, sprzedawca to jest zły mindset, ale on, ten gościu, właśnie niby sprzedawca, wiedział, jak do mnie podejść, wiedział, jak mnie zaciekawić i koniec końców kupiłem ten produkt. On zarobił, ja jestem szczęśliwy, on jest szczęśliwy. Ja jestem szczęśliwy, bo ułatwiłem sobie życie jakimś jego produktem, on jest szczęśliwy, bo ma pieniądze. Dlatego tak musisz do tego podchodzić. Musisz nauczyć się robić te strony internetowe. Jak możesz się nauczyć? Możesz dołączyć do nas, do Elity Bogactwa, która teraz akurat w tym momencie jest jeszcze zamknięta, więc zapisz się do mailingu, bo ja się poinformuję, kiedy będzie rekrutacja. Przyjmijmy, że już umiesz robić te strony internetowe, więc wykonujesz tą stronę internetową. Musisz zrobić umowę. Zrób umowę. Jeśli nie masz firmy, no to nie możesz wystawić faktury. Chyba że zrobisz to przez taką aplikację, która nazywa się UseMe. Tam możesz wystawić fakturę, a to jest faktura wystawiona na inną firmę i oni po prostu pobierają od Ciebie prowizję i Ty masz po prostu wystawioną fakturę dla niego i o, tam firma się cieszy i tak dalej, i tak dalej. I pamiętaj, żeby spisać umowę. Faktura przed niczym Cię za bardzo nie chroni. Przekonałem się o tym. Zawsze do faktury dołączaj umowę. Umowa pięćdziesiąt na pięćdziesiąt. Ustalacie wartość zlecenia, powiedzmy jest to dwa tysiące złotych pięćdziesiąt procent przed, czyli tysiąc złotych i pięćdziesiąt procent po tym, jak skończyłeś mu stronę internetową. Czyli dostajesz na konto tysiąc złotych i zaczynasz mu projektować tą stronę. Skończysz mu stronę, no to ci sprzedał tego tysiąc złotych i wtedy oddajesz mu wszystkie dane. I teraz popatrz, czy to jest trudno wyjść z etatu? Dlaczego ja Ci mówię właśnie o stronach internetowych, a nie o dropshippingu czy jakichś innych rzeczach? Dropshipping jest fajny. Inne okazje biznesowe, inne sposoby zarabiania są fajne. Ja Ci polecam strony internetowe, ponieważ możesz nauczyć się tego szybko. Musisz tylko mieć trochę zmysłu artystycznego i umieć projektować strony. Możesz się inspirować przecież Pinterestem, możesz się inspirować taką stroną jak Behance, możesz się inspirować taką stroną jak DeviantArt. I strony internetowe są dobre, ponieważ jest to szybki strzał pieniężny. Możesz to robić już teraz, możesz już teraz pisać do klientów, już teraz z nimi rozmawiać. Nie musisz jeszcze umieć projektować tych stron, możesz już nawet teraz podpisać umowę. Teraz możesz się nauczyć projektować te strony. Popatrz, jeśli dopiero zaczynasz, to wiadomo, że nie weźmiesz za stronę pięć czy dziesięć tysięcy, ale weźmiesz tysiąc, dwa tysiące. I teraz przyjmijmy, że bierzesz nawet pomiędzy tysiąc pięćset. Dwóch klientów, masz trzy tysiące złotych. To już Cię uwalnia z etatu. A co jakbyś miał jednego klienta na tydzień, po dwa tysiące? To jest osiem koła. I Ty nie musisz pracować dla nikogo, tylko musisz podjąć decyzję. Musisz to zrobić. I to nie jest tak, że Ty napiszesz do jednego klienta, do dwóch, do trzech. Ty piszesz do pięćdziesięciu klientów dziennie, bo to jest statystyka. Jeśli zaczniesz pisać do dużej ilości klientów, jakiś mały odsetek Ci odpisze i jakiś jeszcze mniejszy odsetek się zgodzi na to. W dropshippingu musisz sprzedać naprawdę sporo produktów, musisz znać sobie na marketingu, na reklamach sponsorowanych, a na stronach internetowych to musisz tylko umieć je projektować i rozmawiać z klientem. Potrzebujesz dwie strony internetowe minimum, żeby wyjść z etatu. A żeby wyjść z etatu dropshippingiem, potrzebujesz sprzedać, nie wiem, sto, tysiąc, pięć tysięcy produktów, zależy jest jaka marża. Dropshipping jest fajny, dropshipping jest super, ale jak masz na to więcej czasu, masz trochę budżetu i znasz się na marketingu, na Facebooku i na grafice. No i przede wszystkim na projektowaniu stron, bo będziesz musiał zaprojektować stronę, gdzie zrobisz swój landing page swoim produktem, także to jest oddzielny temat. Także nic Cię nie zatrzymuje, możesz działać teraz w każdej chwili.